O, widzowie, idziemy po piwko. Pensja renty babci zarobiona. To idziemy po piwko. Piwko, piwko, piwko. Napoje, piwo. Kupujemy z 10 butelek. Co ja będę się bawić? O, jakie dobre. Idziemy na przystanek. Kurde, kto to strzela? Dobre. Widzowie, zobaczą jeszcze oni, jak ich zabiję, jako wielki gangster. Teraz idę na skróty. Policjanta nie ma, można pić. Dobra, idziemy, idziemy. O, idzie, o, jak fajnie. Idziemy na przystanek usiąść sobie. Ciekawe, czy jakiś kolega przyjdzie. O kurde. Jezu, widzowie, trzeba pracować. Jaki debil jeść. Dobre. Trzeba pozwać jakiegoś kolegę. Ale do pracy trzeba. O. Pan farmer, ogrodnik czy farmer. Dawaj nożyce. Idziemy pracować. Żeby zarobić sobie później na licencję, a potem na broń. Sprzedawać. Jak macie jakiś pomysł, co dalej, piszcie w komentarzu. Nie. Siądniemy sobie. Widzowie, ale kto powiedział, że ja będę pracować? Nie ma bata.
Masz to. Dobra. Jedno jabłuszko trzeba zebrać. Uuu. Pić trzeba. Gdzie jest koleś? Zabierzemy mu jabłko. Dawaj jabłko. Ty dawaj jabłko. Dawaj. Kurde, widzowie, zabrał mi. Dawaj jabłko. O, dobra, idziemy. O, w końcu coś dobrego. Idziemy teraz do barmana. Uuu, ale faza. Uuu. O kurde. Czekamy. Nie, czemu nie mogę użyć? O. Szukamy. KFC. Później trzeba iść. O, dobra, jesteśmy. Idziemy po piwo. I do kawiarenki. Bo mamy dwa piwa. Ła, boli. Idziemy do kawiarenki. Do urzędu. O. Kawiarnia. Prawo jazdy.
O, kolejny alkoholik.
A dzień dobry, dzień dobry. Da pan złotóweczkę albo 6 dolarków na piwo?
Nie, odwal się.
Proszę pana. Da pan.
Dobra.
Da pan. Da pan.
Dobra, dam ci, ale się odwal ode mnie.
Gdzie pan? Gdzie pan? O, da pan 6 złotych.
Masz.
O, dziękuję.
Dobra, lecimy do.
Złoty kierownik. A pan poczeka na mnie, pan poczeka na mnie. Zaprzyjaźnijmy się. Nie mam przyjaciół.
Właśnie widzę. Może, nie wiem, piwo, ale nie teraz, wieczorem.
A gdzie idziemy?
Proszę się ode mnie odwalić.
Proszę pana.
Dawid.
Dobra, to idę do Castoramy. <coughs> Pan nie chciał się zaprzyjaźnić. Niemiły pan.
O kurde, pan mnie zostawił. Idę kupić mięso. Tak nie może być. Mamy mięso, można iść. A tu co mamy? Sklep. Ale jaki? A, telewizor. Można pójść spać zaraz. O, ping 214. Co to ma być? Ile FPS-ów? Jeden, dwa. Dużo nawet. Ale uciekamy. O kurde. Co tam jest? Że takie lagi. Ja pierdziule. Tego się nie spodziewałem. Dobra. O, nie mam kolegów. Kupujemy bilet i idę do tartaku. Dobra. Tartak. Idziemy. O, jestem. Teraz idziemy tutaj. Tutaj. Nie, tam.
Dobra, widzowie, idę sobie. Jeszcze zjem. O, idziemy sobie. O. O. A. O. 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 Boli.